Cześć, siemanko. Zaczynamy dzisiaj kolejny dzień na budowie. Przywieźliśmy dzisiaj sobie rury do podłogówki. Także dzisiaj zaczynamy przygotowania pierwsze pod podłogówkę. W sumie to już zaczęliśmy, bo już częściowo folię mamy porozkładane, poobsadzane wszystkie rozdzielacze, rury do nich doprowadzone, także zostało nam teraz już tylko dołożyć resztę folii, gąbki obrzeżne i zaczynamy rozkładać rury. Tutaj mamy rury z Kantermu Blue Floor 16 razy 2,0. Nie mamy stojaka, dlatego wzięliśmy sobie taki prowizoryczny dzisiaj. Zrobimy sobie coś z tego. Stojak po prostu do kół garażowy i z tego sobie coś tam prowizorycznie ukręcimy. Tutaj garaż już mamy przygotowany pod rurki, skrzynki, rozdzielacze. Mamy też z Kanterma, z nierdzewki. Wszystko podłączone miedzią w systemie Viega. Profipress, rurka 28. Tak to mniej więcej wygląda. Dół rozdzieliliśmy sobie na dwa rozdzielacze. 2 razy po 8. Tutaj drugi taki rozdzielacz. Rozdzieliliśmy z tego względu, że żeby te odcinki trochę skrócić, żeby nie trzeba było z jednego końca na drugi koniec domu lecieć rurkami. Będziemy jakoś tak starać się, żeby około 80 metrów miały obwody. Tutaj mamy też już częściowo folię rozłożoną. Także zaraz będziemy sobie dalej lecieć, kontynuować to i potem tylko wskoczymy na górę. Na górze mamy też w sumie już 2 czy 3 pokoje ułożone folie i tylko został nam korytarz i tamten narożnik, łazienka.
Częściowo.
A musimy to w tym tygodniu pocisnąć, żeby można było wylać posadzki, bo posadzki przyjeżdżają za tydzień, dlatego też musimy to zrobić.
Wczoraj przyjechał
Ogólnie to musimy pocisnąć tu trochę w tym roku, bo w ostatnim czasie troszeczkę zapał spadł przez obecną sytuację rynkową i ogólnie światową, także mało się u nas tutaj działo, ale myślę, że trzeba teraz trochę nadrobić straty i <laughs> wziąć się w garści, trochę podgonić tutaj robotę.
nadrobić, wziąć się w garść,
A w pierwszej kolejności co w ogóle musimy zrobić, to musimy zrobić obmiar styropianu na zewnątrz, zamówić styropian, niech to już tam się realizuje, niech oni tam już go produkują, żeby zdążył przyjechać i to jak najszybciej.
żeby zdążył przyjechać do następnego.
Mówię, za tydzień będą posadzki, zaraz pewnie przywiozą piasek do posadzek. Posadzki będą zwykłe, cementowe. I taki jest plan następujący.
No, wczoraj właśnie przyjechał tutaj trochę na pomiar pan od posadzek, mówił, za tydzień, mówi, wylewamy, a wy jeszcze podłogówki nie macie. <laughs> Marcin mówi, spokojnie, ogarniemy to szybciutko, także myślimy, że to pójdzie faktycznie sprawnie, dokładamy tą folię, tak jak Marcin mówił i zobaczymy, czy...
Tak, z tego nawet jeżeli już mamy, wiesz, wszystko mamy już przygotowane, także tylko zostało rozkładać rurki.
Trochę czasu zajęło, prawda, z tymi skrzynkami, z tym połączeniem.
Tak, tutaj nie nagrywałem tego, jak podłączaliśmy te rozdzielacze, bo troszkę nam z tym zeszło, bo motaliśmy się coś z tym.
I tak to jest, jak się robi coś pierwszy raz.
A to coś brakowało, a to coś nie takie, a to zawory nie takie, trzeba było jeździć, wymieniać 100 razy, a to jakieś śrubunki brakowało, a to coś, a to coś i jakoś metodą prób i błędów jakoś zrobiliśmy to.
<laughs> Udało się, no nie? Dźwignąć.
Ciśnienie jest sprawdzone, tutaj już ostatnia rurka akurat się sprawdza. Próba ciśnieniowa na górę. To się zaraz sprawdza, zaraz tą sprężarkę odłączam i
Wynosimy to wszystko.
sprzątamy tutaj i rozkładamy folię i rurki.
Tak, mamy tutaj mamy już fajnie wszystko przątnięte, ale jak tu skończymy, to jeszcze musimy tamten garaż ogarnąć, bo za jednym razem robimy sobie wylewki tu i tam, żeby nie...
Tak.
No nie, po prostu mieć to już załatwiony ten temat, a tam mamy wszystkiego tak nawalone, że musimy to po prostu jakoś wszystko ogarnąć.
No wtedy, kiedy oni tutaj będą sobie zalewać te posadzki, to my tam akurat wystawimy wszystko z tamtego garażu.
Na 2 dni jest, no nie zaplanowane.
I tak, ogólnie prace są zaplanowane na 2 dni z tamtym garażem. Dół i góra tutaj.
Tam
350 metrów. Tutaj mamy Podłogówki do ułożenia. Oczywiście 350 metrów posadzki w całym domu. I tam w tamtym garażu mamy chyba około 60 metrów kwadratowych posadzki.
Plus minus, tylko tyle tam dobrze, że tam nie robimy żadnego ogrzewania w tamtym garażu, także tylko układamy styropian, folię.
Tam nie będzie żadnego ogrzewania, także idzie tylko folia, styropian i można lać. Także teraz idziemy, zrobimy sobie szybko, albo może nie szybko, bo tutaj też mamy kurde tych rodzajów styropianu różnych grubości. Musimy to wszystko pomierzyć, pospisywać i pierwsze co to zamówić styropian. I teraz tak, nagrywa się?
Nagrywa.
Jest dźwięk, 1, 2, 3.
Raz, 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 dwa, trzy jest.
I teraz tak, w pierwszej kolejności zmierzymy sobie, ogólnie to będziemy robić wszystko 20 styropianem grafitowym. Oblecimy sobie wszystko, co nam potrzeba 20. Nie będziemy odejmować tych okien, tego wszystkiego. Tylko po prostu zmierzymy w całości, a później sobie jakoś tam to odejmiemy, przeliczymy.
Przeliczymy
A później sobie policzymy te słupy i takie inne rzeczy tam, gdzie będzie szedł ten
styropian.
cieńszy styropian. Nie wiem, ja tutaj mierzę od tego cokołu i tam chyba w najwyższy punkt do tych desek. Tam później niby jakaś tam będzie szczelina dilatacyjna, ale
Na pewno lepiej jak troszkę zostanie tego styropianu, jak coś nam potem zabraknie.
dokładnie. I tak. Tutaj jest 4,30 wysoko. I tutaj też wychodzę gdzieś tak z 20 cm od razu już dalej, bo tu będzie na mijankę przyklejane to plus minus 20 więcej. I tu jest 9,5 metra. 41,5 metra. Tutaj na tej ściance. Tutaj musisz, wiesz co?
No.
Jakoś, żeby miał jakiś punkt odniesienia. Trzeba było stanąć.
Ja mogę stanąć do mnie albo do rynny złap.
Chyba że do rynny złapię. No, dobra.
<laughs>
8,80. I tu to samo. Do samej góry. Do desek. 38,5.
Tam niby w projekcie jest wyszczególnione, gdzie jaki styropian ma iść, ale my to będziemy robić po swojemu.
Na pewno będzie nam troszkę łatwiej.
Zresztą tam nasze te wyliczenia energetyczne były z 2019 roku, standardy. Teraz już się trochę to pozmieniało, także my to robimy teraz 20. I tutaj w niektórych miejscach, tak gdzie są te właśnie przedłużenia takie optyczne tego podciągu betonowego, to tam będziemy jeszcze dokładać tak jakby, nie wiem, albo czwórkę, albo piątkę styropian, żeby to tak po prostu wychodziło z fasady.
Żeby to widoczne było, że to jest przedłużenie tego.
Żeby to było widoczne, że to jest przedłużenie tego podciągu tutaj, który tutaj jest. I on będzie nachodził tutaj na cały budynek, tak jakby.
Tutaj właśnie będzie stamtąd, jak się zaczyna, to on będzie aż do końca prawie, że budynku dochodził.
Tak, do samego rogu tutaj będzie przedłużenie jego styropianu.
Mhm.
I tam, nie wiem właśnie, nie wiem do końca jak inni robili. Czy po prostu dać 20 tam na całości i dołożyć na tym słupie jeszcze 4, żeby on po prostu był grubszy i tu będzie nachodził wtedy na ścianie i będzie on widoczny.
Czwóreczkę na przykład. Czy dać na tą całą ścianę, tak?
Czy właśnie, czy dać tutaj 18, a resztę zrobić 20 razem z tym słupem betonowym. I on by wtedy tam był 2 cm grubszy tylko, ale to i tak by się oznaczało. No i na te puszki od żaluzji tutaj jest miejsce na styropian. Tutaj jest miejsce na styropian na tej puszce 1,5 cm. Ale chyba nie ma takich 1,5 centymetrowych styropianów. Nie wiem, muszę zapytać.
Nie wiem, jak jest, musimy zobaczyć, jak jest centymetrowy.
Muszę dowiedzieć się, jak to właśnie jest. Jak jest, to super, to weźmiemy 1,5 cm, a jak nie, to weźmiemy centymetr pewnie.
Mhm.
Plus klej.
I będzie półtora prawie, no nie?
I będzie 1,5.
Okay.
A jakby 1,5 centymetra, to by się przykleiło na piankę, na zero praktycznie i też by to jakoś było. Dobra, to idziemy na razie dalej. I tu jest taka sama sytuacja, tylko że też muszą być dwie grubości styropianu, bo ponieważ tutaj jest zaplanowana fasada drewniana. Cały ten narożnik tutaj pod tym tarasem i jeszcze tam z tamtej strony
Lamele jakieś będą.
jest deska właśnie na konstrukcji i ona też pewnie ma jakąś tam grubość około, podejrzewam, 4 cm i pasowałoby, żeby to później razem ze styropianem się zgrało. I ona będzie równo z oknami.
To by wtedy...
Na oknach się zakończy. Od ziemi równo z oknami będzie fasada drewniana i później dalej będzie tynk. I to też pasowało, żeby ten styropian na górze z tymi deskami się zgrał, żeby nie było żadnego uskoku.
I też tutaj jest pytanie, czy robimy dół 20 i na górze dodajemy grubość właśnie tych lameli, tych desek, żeby to później było równo.
Tych lameli na przykład.
Czy po prostu dawać pod lamelami mniej styropianu i na górze 20, żeby to się równo zgrało.
Nie wiem, myślę, że może, żeby to spełniło jakieś swoje parametry, to dajmy 20, a tam, nie wiem, damy po prostu, tam więcej dajmy na górze.
Mhm. Także jeżeli robiliście już fasadę na takim domu, to możecie śmiało pisać, jak tam u was to wyszło, jak wy robiliście. To może od kogoś ściągniemy. Tak, tutaj nie mierzę tego. 7,5.
Tutaj mój świetlik. Bo tutaj w tym podcieniu dajemy na sufit.
Tak.
Ile styropianu? Też 20, tak?
20.
Jak wszędzie.
No. Ściana, sufit. Tutaj będzie 20 cm. I tu tak myślę te słupy
Te słupy to byśmy...
albo piątką jakąś. Przynajmniej z trzech stron, a z tej strony tylko będzie właśnie 20, ze względu na te przedłużenie optyczne. A pozostałe piątką, dziesiątką może, zależy jak to będzie wychodziło.
Też możecie dać znać, jaką grubością słupy wy na przykład obklejaliście tym styropianem.
Dobra, ja tu zaraz obliczę sobie jeszcze te słupy, podejmuję te okna. I to też pewnie nie tak stuprocentowo, tylko troszkę zostawimy sobie jakiegoś rezerwy.
Troszkę sobie damy, no nie, na dodatku, prawda, żeby nie brakowało.
No ale coś trzeba podejmować, bo tu jest dużo okien, dużo metrów odejdzie. Tak, żeby nam tu nie zostało dużo tego później.
Jeszcze musimy...
Obliczymy te słupy, podejmujemy, pokalkulujemy i zaraz się włączymy jeszcze raz.
No i dobra, my już sobie pomierzyliśmy, pochodziliśmy, pozbieraliśmy wymiary i oczywiście mierzyliśmy od razu i budynek gospodarczy, i dom. I z tych naszych pomiarów wyszło, że w ogóle dom będziemy robili dwudziestką, także 20 cm potrzebujemy 270 metrów kwadratowych. 18 cm potrzebujemy 27 metrów kwadratowych. Piątki potrzebujemy 98 metrów kwadratowych. Piątką będziemy obrabiali sobie słupy i to będziemy robili zwykłym białym styropianem. I również będziemy jeszcze robili czwóreczką na górze. Co będziemy robili czwórką?
No tutaj że musimy zrobić te pogrubienie na styropianie, żeby wyszło nam w sumie 24 cm.
Aha, właśnie. A to właśnie jeszcze się zastanowimy, bo
Chyba że będzie dostępny w 24 cm styropian, to weźmiemy od razu 24.
tak, to automatycznie.
Tam na górę, a na dół tutaj równo z oknami do wysokości okien 20.
No, także automatycznie tej dwudziestki z 270 zmniejszy się o tą ilość tej czwórki, czyli 27 metrów kwadratowych.
Tej czwórki.
Ale zobaczymy, jaka jest możliwość, no bo nie wiemy właśnie, czy w ogóle jest,
Czy będziemy dawać podwójnie, albo raz w 24 cm.
jeżeli będzie taka możliwość. Dachu nam wyszło na garażu tutaj w domu, płaskiego tego, wyszło nam 60 metrów kwadratowych. I co jeszcze? Jedyneczki nam wyszło, jedynko albo 1,5 centymetra wyszło nam 6 metrów kwadratowych, no to będziemy właśnie na te puszki, skrzynki.
Na te puszki.
I jeszcze, aha, garaż będziemy robili najprawdopodobniej, znaczy nie najprawdopodobniej, białym styropianem, bo tutaj grafit pójdzie na dom, na garaż pójdzie biały i braliśmy pod uwagę, w ogóle bierzemy pod uwagę 15 centymetrów. Zobaczymy, jak to wyjdzie cenowo. Jeżeli to będzie jakoś bardzo drogo wychodziło, to w ogóle zobaczymy. Może zrobimy dziesiątką, nie wiem, nie zależy nam na tym garażu. Tam i tak nie będzie ogrzewania, także może pójdzie dziesiątka, może piętnastka, to już zobaczymy, co nam tutaj wyliczą, bo oczywiście kontrolujemy te ceny i one ciągle gdzieś windują w górę, także... A trochę nam tutaj, <laughs> trzeba się trzymać za portfel, trochę nam tutaj tych metrów naleciało, także zobaczymy.
Trzeba się trzymać za portfel.
W każdym bądź razie tutaj jest pewne, idzie dwudziestka, idzie grafit, na słupy dajemy biały normalnie tą piąteczkę, a tam idzie dziesiątka albo piętnastka w zależności od tego, jak to się cenowo będzie miało.
Jaka będzie cena?
No i tutaj też to podciąg w tym garażu będziemy piąteczką obrabiali ten, co leci.
Te wszystkie betony, słupy, podciągi, to wszystko będzie piątką.
No nie, te betony i tak.
Tutaj tak samo słupy, betony. Te wszystkie tutaj to będą piątką. No tylko ta strona właśnie tutaj lico właśnie z budynkiem, no to będzie ta strona oczywiście 20
Piątką też. Tam jedynie w niektórych miejscach, co jest osiemnastka tutaj na domu, to osiemnastka właśnie będzie szła od tamtej strony, od garażu.
na garażu.
Tam będzie szła osiemnastka z tego względu, że
Żeby zrobić uskok 2 cm.
Tak, bo tam też,
Bo tam będzie inny tynk i żeby się odznaczało to wtedy damy 18. Taki kwadrat na ścianie i dookoła 20, żeby było ten uskok widać.
no.
No i tutaj też, tutaj ten bok cały, tu też będzie piątka, słup ten też tak samo będzie piątka.
I tutaj też, no nie, tu właśnie w tym miejscu to też będzie osiemnasteczka. O tutaj, to. No i tutaj osiemnastka jeszcze przyjdzie w tym przypadku tak samo.
Tu między tymi dwoma oknami będzie 18. Będzie taka lekka nisza i dookoła 20 wszędzie.
No jeszcze się nad jedną rzeczą zastanawiamy, tam nad tym dachem, na tym podcieniu, bo tam w sumie mamy, wychodzi nam 43 cm, żeby ten cały podcień po prostu zabudować.
Podcień zabudować.
I nie wiemy, czy damy tam 20 cm, no bo znaczy tak czy tak damy 20 cm, to jest takie minimum, tak jak na całym domu. I nie wiemy właśnie, czy zrobimy po prostu jakąś konstrukcję i podwiesimy i dopiero 20 jakąś, no nie wiem, nie wiemy jeszcze, jak to zrobimy.
I dopiero 20.
Na pewno pójdzie 20, nie chcielibyśmy tych 43 cm, aż tutaj damy, zaraz pokażemy, o co chodzi. Jak robiliście już też w takich projektach, dajcie znać, jakie wy na przykład rozwiązanie znaleźliście. Tutaj o to chodzi.
Tutaj do górnej krawędzi okna od sufitu betonowego jest 43 cm.
Tutaj musi...
I to trzeba zabudować wszystko styropianem.
Może to...
Znaczy to musi się, cały ten sufit musi się zlicować z dołem tej puszki od żaluzji.
Zaraz ja tutaj <laughs> zademonstruję.
Tak samo tamta i tutaj ten podciąg betonowy.
O tutaj, o. Także odtąd dotąd mamy 43 cm do tego właśnie miejsca i to musi być całe zabudowane. A tutaj mamy ile?
Żeby to była jedna płaszczyzna, żeby nie było tego uskoku tutaj na tym podciągu betonowym.
Tutaj mamy na 24 cm. No nie wiem, coś musimy zrobić. Nie chcielibyśmy chyba tutaj ładować aż tych 43 cm tego styropianu.
No bo druga opcja 20 cm na sufit i tu po prostu zejść w ten sposób i tutaj taki uskok by był ewentualnie do połowy tej puszki. Tak i tak.
Aha.
Tylko że to by nieładnie już wyglądało.
Tutaj mamy w ogóle oświetlenie takie w tym suficie. Są raz, dwa, cztery, czy jakby sześć takich halogeników, coś takiego.
No. Także to jeszcze jest opcja do przedyskutowania.
Także zobaczymy. Dobra, to już mamy zliczone. Idziemy składać zamówienie, żeby czym prędzej przyszło. My idziemy tą folię rozkładać, bo zaraz przyjadą <laughs> z cementem, a u nas jak zwykle jesteśmy w czarnej.
Z cementem
No, także zaraz
do tyłu. Zabieramy się za rozkładanie folii.
to już nam niedużo zostało na szczęście, także na pewno też idzie wygodniej. Do tej pory tam te pomieszczenia robiłam sama, to no idzie, na pewno idzie, ale jak robimy to we dwoje, rozścielamy, tu się trzyma, tam się przykleja, to fajnie, szybciej to idzie i sprawniej. Także już mamy tutaj niewiele do zrobienia, także zabieramy się do roboty.
Tak jest.
No.
No, przyjechał piasek w międzyczasie. 60 ton, dwie ciężarówki, piasek płukany. Gradacja od 0,5 do 2,0.
Także mamy już piękny piasek. O, i my już tutaj przybijamy ostatnią taśmę brzegową. My akurat to przybijamy sobie takerem. Idzie fajnie i sprawnie. Te taśmy mają tutaj taką folijkę. Wszystkie narożniki staraliśmy się, aczkolwiek nie staraliśmy się, porobiliśmy ładnie tutaj w kancik, żeby dochodziło, bo jak będzie na okrągło, to później jak będą porobione wylewki, to dziura tam po prostu będzie. Także też tutaj ładnie tą folię robiliśmy tak, żeby się po prostu paski do pasków ładnie schodziły. Warto się do tego przyłożyć, bo później będzie to utrudniało pracę, jak będą krzywo te linie, można oczopląsu dostać i po prostu pomylić się.
Może pomyłka być. Po prostu będzie wygodniej układać.
Zdecydowanie sprawniej pójdzie, jak będzie równiutko, bo wtedy się leci po linii, cak, caki. I jest wtedy ładnie równiutko poukładane.
Już wszędzie mamy to zrobione. Folię, taśmy. Także tylko posprzątać troszeczkę
Lecimy z rurkami.
i zaczynamy układać rurki.
No, także
Wszystkie pokoje.
trudno nam powiedzieć, ile nam to zeszło z tą folią. Ogólnie to idzie dosyć fajnie i sprawnie, ale jakby się tak zabrać jedne i po prostu raz za raz robić. A my jednego dnia troszkę robiliśmy, drugiego coś tam trochę przeskoczyliśmy do innej roboty, ale ogólnie fajnie i sprawnie to idzie.
Co innego.
Trochę bolą kolana, kręgosłup, <laughs> ale
No, cały czas na kolanach i ten plecy bolą.
tak.
No nic, także my się zwijamy. I co? I widzimy się w następnym odcinku na rozkładaniu rurek.
Tak, także cześć.
Cześć.